Co tu zrobić na milion subów? Co tu zrobić na milion subów? No wasze preferencje nie były jakieś szczególnie trudne do odgadnięcia. Dobry wieczór. Dwie rzeczy musimy sobie wyjaśnić na początku. To, że wy jesteście w stanie oglądać Tech Weeka z green screenem, nie oznacza, że ja pamiętam, jak się robi takiego Tech Weeka. I to jest pierwsza rzecz. Druga rzecz jest taka, że kolejny Tech Week z green screenem będzie na 2 miliony subów. Sorry. Komu różowego iPhone'a 17 Pro? Chwila, chwila, to nie takie proste. Najpierw trzeba kupić pomarańczowego, później zdradzić Polskę, no bo wystawić na słońce trzeba. No to gdzie w Polsce teraz słońce? Na uchodźstwie, więc zdradzić trzeba Polskę. Potrzymać to długo na słońcu i z pomarańczowego robi się piękny róż. Coraz więcej właścicieli nowych iPhone'ów donosi, że to możliwe. Jaki proces chemiczny za tym stoi, opowie Wam w komentarzu poniżej pracownik sklepu obuwniczego podający się za chemika. Natomiast podobno to nie jest pierwszy taki przypadek w historii Apple'a. Jacyś pracownicy Apple Store w internecie wspominają dawne czasy, kiedy iPhony 6s leżące długo na ekspozycji ze złotych robiły się różowe. Przy czym podobno proces zachodził nawet bez udziału słońca. Więc jak nosisz swoją 17 Pro pomarańczową bez etui i wystarczająco długo eksponujesz ją w miejscach oświetlonych, to nie wiem, chyba lepiej kupić sobie lampę UV albo pojechać na wakacje do Egiptu. Zastanawiam się nad lampą UV, ponieważ jak widzicie kupiłem, ale się nie cieszyłem. Ale kupiłem, a teraz jeszcze gorzej, bo będę musiał jechać z tym na wakacje. Więc jak nosisz tą swoją 17 Pro pomarańczową bez etui, to jest szansa, że zmieni kolor. I podobno oni, w sensie Apple, jak się zgłosisz do nich z takim przebarwionym telefonem, to ci go wymienią, ale kto by chciał wymieniać tak pięknie różowy telefon na nowy? No pewnie ci ludzie, którzy kupili sobie pomarańczowy i chcą mieć pomarańczowy. Ale to są też ludzie, którzy nie potrafią się bawić i co rano piją wodę z octem w nadziei na dłuższe życie. W Europie za to Apple przy okazji premiery, cichej premiery swoich nowych produktów bawi się z nami w chowanego, ale zacząłem od końca, więc wrócę do początku. Była premiera w tym tygodniu, bo pojawiły się nowe procesory M5, a wraz z nimi nowe urządzenia MacBook M5, iPad M5 i Apple Vision Pro M5. Na to ostatnie to chyba wszyscy najbardziej czekali, tym bardziej, że nowa wersja okularów Vision Pro od poprzedniej wersji różni się. Nikt tego nie kupi przecież. Chociaż Samsung ma w tym tygodniu pokazać też swoje gogle do rozszerzonej rzeczywistości, które pokazał już w styczniu. Okej, w styczniu to był prototyp, teraz prawdopodobnie będzie już gotowy produkt do kupienia. Różnica między goglami do rozszerzonej rzeczywistości produkcji Apple'a a goglami do rozszerzonej rzeczywistości produkcji Samsunga to jest tak samo, jest jeszcze mniejsza niż między Androidem a iPhone'em i dotyczy 5 osób, więc może zostawmy ten temat, bo miałem mówić o tej zabawie wchowanego, a tu się w gogle zaplątałem. Przy okazji premiery tych nowych MacBooków M5, swoją drogą jest MacBook M5, czyli podstawowa wersja, ale jeżeli chcecie kupić mocniejsze wersje procesora, to macie do wyboru M4 Pro i M4 Max, więc w sumie zmiany są kosmetyczne i ta cała premiera mogła być załatwiona jednym mailem. I w sumie była. Ogłoszeniem na stronie. Nikt nie zrobił z tego wydarzenia, ale nadal abstrahuję. Najważniejsze jest to, że razem z tym nowym MacBookiem Pro M5, no bo wiadomo, że go kupicie, przecież nie będziecie teraz ze starą M4 chodzić, kto to widział, Jak go kupicie i wyciągniecie z pudełka, to w tym pudełku nie będzie ładowarki. Trzeba ją będzie dokupić osobno za 320 lub 400 zł. I to jest w sumie największa nowość w tych maczkach. To znaczy trzeba, no można, nie trzeba. Ale wbrew pozorom to nie jest pomysł Apple'a, to jest umiejętne interpretowanie przez Apple'a nowych przepisów unijnych, które wejdą w kwietniu. Od kwietnia bowiem będzie obowiązywać takie prawo w Unii, że klienci nie muszą kupować sprzętu elektronicznego z ładowarką. W sensie, jak kupujesz komputer, telefon czy inną tego typu elektronikę, jako Europejczyk masz prawo powiedzieć sprzedawcy, że chcesz sam produkt, bez ładowarki, więc ten produkt w domyśle powinien być taniej, a ty masz jedną ładowarkę, a wielkość ładowarki to jest akurat wielkość maksymalna dozwolonego bagażu podręcznego w każdej szanującej się linii lotniczej w Europie. Ale Apple stwierdziło, że jak tak, to oni po prostu dadzą klientom inny wybór. Komputer będzie zawsze bez ładowarki, żeby nie było problemu, jakby klient chciał z ładowarki zrezygnować. Bo w drugą stronę te unijne przepisy nie działają, to znaczy nie możesz wymagać od sprzedawcy, żeby ta ładowarka była zawsze w pudełku, ale za to możesz zrezygnować z... Nie widziałem jeszcze tych nowych pudełek, ale domyślam się, że w jednym pudełku będzie komputer, a jak ktoś będzie potrzebował ładowarki, to będzie w drugim pudełku, więc paczka będzie większa, więcej śmieci, więcej kartonów. No wspaniałe rozwiązanie, jeszcze dbałość o planetę. No ale ktoś może powiedzieć hej, hej, ale te nowe MacBooki Pro z M5 są tańsze niż te zeszłoroczne MacBooki z M4. Okej, sprawdźmy to. W listopadzie 2024 roku najtańszy MacBook Pro M4 zaczynał się od 8500 zł. Obecnie najtańszy MacBook Pro M5 zaczyna się od 8500 zł taniej. To wystarczy nie tylko na ładowarkę, ale jeszcze na kilka hot dogów z Żabki do tego. Spójrzmy jednak na kurs dolara do złotówki. W listopadzie zeszłego roku płaciliśmy ponad 4,1 zł za jednego dolara. Obecnie płacimy jakieś 3,6 zł za dolara, a zatem w dolarach, bo Apple to amerykańska firma, więc ceny wyjściowe są w dolarach, więc gdybyśmy to przeliczyli, to zeszłoroczne 8,5 tysiąca to jest jakieś 2050, 2100, wiadomo, że tam ten kurs się waha, ale mniej więcej. Natomiast tegoroczne 8 tysięcy to jest mniej więcej, trochę zaniżam, 2200 dolarów. Więc jest drożej niż było. A to, że dla nas jest taniej, wynika z kursu dolara, a nie z tych wspaniałych przepisów unijnych, które wchodzą w kwietniu. Przykro mi, bo to będzie kontrowersyjne, co powiem, lubię być w Unii. Wiem, że większość osób to nie interesuje, bo...
Wolę polskie gówno w polu niż fiołki w Neapolu.
Ale mi odpowiada to, że mogę sobie polecić do Amsterdamu tak, jakbym jechał do Lublina. A jak mi przyjdzie do głowy, że teraz chcę sobie zamieszkać na Sardynii, to za równowartość 10 hot dogów w Żabce, że będę się trzymał tej waluty dzisiaj, mogę sobie kupić domek. Może to będzie ruinka, ale nadal przyjemniejsza od przytulnego 38-metrowego apartamentu w bloku z 1983 roku za bańkę 200 i trzeba się szybko decydować, bo ceny nie będą wiecznie stały. Także rozumiem inne punkty widzenia, ale mi ta możliwość przemieszczania się, zmieniania, w sensie jak jest większe terytorium, ja się mogę bez problemu po nim, ja lubię mieć duże terytorium.
To źle zabrzmiało. Natomiast jeżeli chodzi o umysły urzędników unijnych, mam wrażenie, że one są zmumifikowane, no i trzeba by ich zastąpić. Na kogo? Oczywiście, że na mnie. Będę miał hasło wyborcze, nawet nie muszę AI prosić, żeby mi wymyślało. Trochę pomyślę, zanim coś wymyślę. Kiedy wybory? A skoro o AI mowa. Jak pamiętacie z ostatnich dwóch odcinków, Sora, czyli TikTok do filmów tworzonych przez sztuczną inteligencję, podbija świat. I w sumie poza tym, że jest problem z prawami autorskimi i nielegalnym wykorzystywaniem wizerunków ludzi, którzy nie żyją i ich dzieci się zgłaszają, że ej, tak nie wolno, to jeszcze jest jeden problem, który czai się tuż za rogiem. Teraz, jeżeli zainstalujesz sobie Sorę, oczywiście ona jest oficjalnie niedostępna w Europie, ale zakładamy, że mieszkasz gdzie indziej, instalujesz sobie tę Sorę i skanujesz swoją twarz i udostępniasz innym swojego awatara. Tak jak szef firmy OpenAI i oni mogą wrzucić twojego awatara w jakikolwiek absurdalny film. Robisz jakieś po prostu przedziwne rzeczy, no ale jest ten znak wodny Sora, który sugeruje, że to nie jest prawdziwy film. Ale jest mnóstwo narzędzi do usuwania takich znaków wodnych i wtedy już nikt nie będzie wiedział, co jest prawdziwe. I szef OpenAI, czyli osoba odpowiedzialna za ten cały bałagan, został ostatnio o to zapytany podczas wywiadu, czy on się nie martwi, że Sora przyczyni się do jeszcze większej liczby deepfake'ów. I odpowiedział: tak, w przyszłości będzie tego więcej. Większość z nas będzie mogła znaleźć nieprawdziwe filmy z sobą w roli głównej w internecie, ale to by się i tak wydarzyło, z naszym udziałem czy bez, więc my wprowadziliśmy Sorę, żeby ludzie mogli się do tego przyzwyczaić i jakoś zareagować. Przecież to jest genialne w swojej prostocie i można by to ekstrapolować na inne dziedziny życia, na przykład walka z uzależnieniami. Jak walczyć z uzależnieniami? No dać ludziom większy dostęp do fentanylu. W Stanach to się sprawdziło fantastycznie. Jak walczyć z alkoholizmem? Dać ludziom więcej alkoholu. Przychodzisz do sklepu, chcesz kupić wodę, jest tylko woda, przyzwyczajaj się. Albo przestępstwa, jak sobie z nimi poradzić? No wypuścić przestępców z więzień, niech się przyzwyczajają do tego, że gwałty, rozboje, zabójstwa to jest codzienność i coś się jakoś samo rozwiązanie wymyśli. Także cieszę się, że na czele jednej z największych firm technologicznych świata stoi taka osoba z tak świeżym podejściem. Teraz nie wiem, co lepsze, Sam Altman czy unijni urzędnicy, jeżeli chodzi o świeżość umysłu. Natomiast jedno jest pewne, jeżeli planujecie albo planowaliście zarabiać na swoim ciele jeszcze w internecie, to okno się zamyka. To jest ostatnia okazja. A skoro o zarobkach mowa, bo wiadomo, że wszyscy zarabiamy mnóstwo, to są nowe słuchawki audiofilskie, bezprzewodowe od Sennheisera. I to jest wyjątkowe, co powiedziałem, że są audiofilskie i jednocześnie bezprzewodowe. Kosztują 2150. To <laughs> jakbyście chcieli dać sobie powód, żeby przestać oglądać. Spokojnie, ja też ich nie kupiłem, nawet nie zerwałem tych naklejek. Oddam ten testowy, bo można je testować bez zrywania tych naklejek. I to nie to jest najważniejsze, nie dlatego w ogóle o nich mówię. Mówię o Takim adapterze, to jest takie coś, takie małe gówienko, które jest tutaj w zestawie, no za 2150 fajnie, że jest w zestawie, w przeciwieństwie do ładowarki z laptopem Apple'a najnowszym, ale możecie to kupić osobno za 180-200 zł i to jest fajne dlatego, że jeżeli mieliście kiedyś doświadczenie, bo już pieprzyć to, że sobie łączycie swoje super wypasione słuchawki, niekoniecznie muszą być to Sennheisery, jakieś Sony czy coś innego po Bluetooth ze swoim powiedzmy laptopem, no i dźwięk jest taki i to nie jest wtedy wina waszych słuchawek, tylko połączenia Bluetooth pomiędzy waszym laptopem a słuchawkami. I oczywiście można sobie dokupywać jakieś specjalne zewnętrzne karty dźwiękowe albo łączyć je przez przewód, ale to wtedy jest bez sensu, a jak sobie podłączycie coś takiego, to tutaj są kodeki, czyli lepszy sposób kompresji tego audio, a jeden kodek to jest nawet bezstratny, no i lepszy Bluetooth niż ten, przez który łączy się normalnie zestaw słuchawkowy z waszym laptopem, dlatego to brzmi lepiej. Ale to, że słyszycie lepiej, chyba nie jest w tym wszystkim najważniejsze. Moim zdaniem przynajmniej ważniejsze jest to, że wreszcie drogie słuchawki przy użyciu takich adapterów, to nie jest tak, że to jest rewolucja, że to jest pierwszy taki adapter w historii, ale jest ich stosunkowo mało i nie są jakoś bardzo popularne na rynku. Wreszcie słuchawki, które mają dobre mikrofony, będą brzmiały dobrze na Zoomie, na Google Meetsach czy innych platformach, na których będziecie się łączyć z innymi ludźmi przez wideo. A poza tym te słuchawki teraz nie grają, jak tak założyłem dla chociaż nie, się już się połączyły.
The Bluetooth device is connected successfully.
Założyłem je po to, żeby wam powiedzieć, że grają przyzwoicie, ale ja nie jestem audiofilem. W tym tygodniu Honor wypuścił taki film. Zaraz, chwila, czy to nie jest logo Sony Alpha? No jest. Więc albo Honor to ukradł, co by było średnie, albo jest to współpraca. Mam nadzieję, że to drugie. Ale nie to jest sednem mojej wypowiedzi. To jest sedno. Kamera na gimbalu z głosem dziecka. Mam tutaj wczesny prototyp, dajcie mi chwilę. Jak widzicie, dopiero się loguję i przeprowadzam pierwsze testy na nim. Cała idea tego telefonu to ta wysuwająca się kamera na tym gimbalu. I ona, ta kamera, ma osobowość. W sensie ma być twoim towarzyszem. Doradzić ci, w jakiej sukience wyglądasz lepiej. Bawić zamiast ciebie twoje dziecko. Co jest nie tak z Chińczykami? Bo ja ich naprawdę lubię. Tylko że jak wsiądziesz z Chińczykiem do samochodu i on będzie miał nawigację taką, która mówi głosem do kierowcy, to ja ci gwarantuję, że to będzie głos dziecka. Wirtualny asystent, nieważne czy w samochodzie, czy w telefonie, będzie miał głos dziecka. I ja ich nawet o to pytałem i oni uważają, że to jest słodkie. I chciałbym powiedzieć, że w naszej części świata patrzymy na to inaczej, ale... Więc ten twój towarzysz w telefonie ma być nie tylko kamerą z super stabilizacją, jak się domyślam, ale głównie właśnie takim mini robotem, którego masz w smartfonie i z którym możesz utworzyć więź. Mam pytanie, czy czujecie potrzebę większej więzi z waszym smartfonem? Czy macie w głowie takie myśli, kurczę, chciałbym mieć więcej powodów, żeby po niego sięgać, żeby więcej czasu spędzać z nim w dłoni? No więc to jest pierwsza sprawa, a druga jest nieco bardziej techniczna. Kiedy to coś jest wysunięte i telefon wypada wam z dłoni, to czy to się zdąży schować, zanim uderzy o ziemię? Bardzo chciałbym przeprowadzić testy, ale to dopiero na wiosnę, bo to jest prototyp i taki, który będziemy mogli w ogóle wziąć w dłoń, pojawi się wiosną tego roku w Barcelonie.
A do wiosny? Zapytałem Google'a, ile do wiosny, a że Google w wyszukiwarce używa teraz sztucznej inteligencji, to odpowiedzi są bardziej precyzyjne. I mnie też zaskoczyło, że zostało tylko 18 dni do wiosny, ale hej, czas szybko leci. Czyli co, poradnik zakupowy, święta i CES mam w 18 dni ogarnąć, ale z drugiej strony za 18 dni wiosna, więc kto by się... To jest niecałe 3 tygodnie. Wspaniała wiadomość, przynajmniej tak twierdzi AI. No a AI się przecież nie myli, bo gdyby się myliło, no to ludzie nie traciliby pracy w setkach czy tysiącach z powodu AI właśnie. A kolejny Tech Week z obrazkami w tle już na 2 miliony subów też szybko zleci. Póki co, dzięki za dziś. I znośnego tygodnia.
We are the love survivors. We are the lucky ones. We are the soul providers. We show you how it's done.